Cześć dziewczyny. O, słyszycie to? Zaczął lekko padać deszcz i dzisiaj ma być burza. Zresztą już słychać grzmoty. Jest bardzo takie ciemne niebo. Mamy godzinę 6:13. Dzisiaj wstałam za 26, żeby tak spokojniej trochę wejść w dzień. I ten... Ojej, chociaż może mi ta burza da kilka minut, żeby zaliczyć mój trening. Może będę miała szczęście. Dobra, to odezwę się później do Was, żeby jak najszybciej zacząć. Oj, słyszycie to? O. Ojej, zaczyna coraz mocniej padać. Ojej, już nie wiem, czy coś z tego będzie. Dobra. Pa. Taką mam pogodę. Słuchajcie, byłabym w stanie więcej przebiec. Nie wiem, jaki mam dystans, ale zobaczcie, jestem mokrusieńka, patrzcie. I boję się tych piorunów. Lecę do domu, ale dałam radę, chociaż nie poddałam się. Do zobaczenia później. Pa! Wszyściusieńka mokre. To się nazywa dopiero duch walki, co? Ale już bym drugi raz się w taką burzę nie wybrała, bo tak jak mówię, jeszcze widziałam, że byłam w stanie, może bym przebiegła jeszcze jakieś 400-500 metrów, może do tego, co przebiegłam. Muszę zobaczyć, jaki wynik jest, bo tylko chyba zrobiłam dwie albo trzy długości tych bramek i uciekłam stamtąd. Także malutki progres jest. No ale co, ma się pecha. Także nie wiem, czy ktoś moją próbę wystawia na, jak to się mówi? Siłę woli wystawia na próbę. <laughs> Całkiem to jest zabawne. No ależ takiej motywacji nie mam, żeby w takim mocnym deszczu biegać. Chociaż dzisiaj chciałam pojechać do centrum handlowego i kupić sobie taką czapeczkę z daszkiem. Jakby był mały deszcz, to nie ma problemu, żeby biec.
No i taką torebkę na brzuch, żebym mogła też tam telefon trzymać, bo na razie ją sobie wkładam tutaj w stanik i tutaj mnie tak właśnie trochę otarło, jak biegałam. Taka o, zobaczcie. Widzicie, było gorąco i mnie tutaj zapięcie z telefonu otarło, więc potrzebuję jakąś taką torebkę na brzuch, żeby sobie tam klucze włożyć i telefon. Dobra, kończę, bo mi ten telefon całkiem zaleje. No. Także zrobiłam sobie tutaj test i dostanę w przeciągu 15 minut SMS-a z wynikiem, czy jestem zdrowa, i ten test jest ważny 48 godzin.
No, a widziałaś ten, tu widzisz, zobacz, to wtedy co jechaliśmy, letzte Abstrich 30 Minuten vom Geschäft.
Tak, zauważyłam dzisiaj.
No, no.
Także tak wyglądają u nas takie boksy, które można spotkać gdzieś na ulicy. Znaczy na ulicy, no w wyznaczonych punktach, gdzie można sobie zrobić test, który jest ważny 48 godzin. Aha, no i wtedy właśnie jak dostanę SMS-em wynik testu i wtedy mogę go przedstawić we wszystkich lokalach, gdzie sobie tam chcę usiąść, bo chcąc wejść do sklepu, tak czy tak trzeba założyć maskę. No ale żeby usiąść sobie gdzieś w restauracji, niestety trzeba mieć ważny test albo być zaszczepionym minimum 3 tygodnie wcześniej. Dzień dobry. Tu mamy Grzesia. Grzesiu zawozi mnie do centrum handlowego. Dzisiaj mam spotkać z Agnieszką, bo chciałam tylko parę rzeczy sobie kupić, a poza tym muszę coś nagrać ciekawego <laughs> dla Was. Może nam się uda coś znaleźć, bo pogoda jest brzydka. Był inny plan, plan się zmienił. O Jezu, tu jakoś tak. A mam ten siedzenie przyplaszczone, więc ja taka zgarbiona siedzę. Zobaczcie, to są solniczki, pieprzniczki. Zobaczcie, jakie fajne. Mega, co? Na taki wiosenny stół. Jesienne motywy. Przepiękne. Zobaczcie, jak to jest wykonane.
Jesteśmy w tej chwili w Herwisie, w sportowym sklepie i szukam sobie takiej kurteczki do biegania na chłodniejsze dni, albo jak właśnie mnie złapie deszcz. Ale tutaj tyle tego wszystkiego jest, że nie wiem nawet, co powinnam kupić, co przepuszcza powietrze, co mnie troszkę przed deszczem ochroni. <laughs> Jest to dla mnie czarna magia. <laughs> Tutaj są jakieś ocieplane już kurtki. Chyba się muszę poradzić, bo naprawdę nie wiem. Przecież Marta mi mówiła, mama, nie kupuj kurtki, po co, nie wiesz, czy ci się odechce biegać. Ale ja znam siebie, mi za jakiś czas się znowu może zachce pójść na kijki i też będę potrzebować kurtkę i na to samo wyjdzie. Więc jeżeli będzie jakaś w rozsądnej cenie, to sobie ją kupię. Kilimandżaro to raczej chyba nie jest na bieganie. <laughs> Dobra, to chyba nie jest ten dział. Szukamy dalej. Sprzedawca pokazał mi tutaj dwie kurtki. To jest kurtka z Nike'a. Ona jest śliczna, powiem wam. Ona ma taki limonkowy kolor. Nie wiem, czy widzicie dobrze kolor, ale on jest taki, on ma limonkowy kolor. Trochę kamera przekłamuje i także kurtka jest śliczna. Druga opcja, tak jak mówię, ta kosztuje 74,99. To jest w tej chwili nowy model. Także tutaj jest reklamowany. I jest jeszcze druga kurteczka.
Taka. Ona też jest, nie jest pomarańczowa, tylko ona jest taka pink, różowy pink. I ona jest tańsza, ona kosztuje 54,99, ale on mi powiedział, że tamta kurtka lepiej oddycha. Ja sobie popatrzyłam na składy i obie kurtki mają 100% poliester. Więc nie wiem, jak może jedna lepiej oddychać, a druga mieć słabszą przepuszczalność. Trudno powiedzieć. Poliester to jest chyba poliester, nie? Więc jak ja mam dwie dychy przepłacać, muszę sobie przymierzyć tą kurtkę. Właśnie zastanawiam się, czy nie pójść jeszcze do jakiegoś drugiego sportowego sklepu. Może gdzieś są jeszcze przeceny. I Agusia dotarła do mnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idziemy jeść, jeść. Ja już głodna jestem.
No, jeszcze bez śniadania, tak.
Co będziemy jeść? Ja już całą drogę myślałam o tym, co będziemy <laughs> jeść.
Ale znasz się tutaj na tych restauracjach? Gdzie można fajne śniadanie zjeść?
No właśnie śniadanie.
Bo o obiedzie pomyślimy później. <laughs>
<laughs> Aj, no 100% to nie?
No 100%. No i tam właśnie też patrzyłam, też było te 100% poliester. Muszę pokazać. To są przeceny. Zobaczcie, znalazłyśmy super przecenę. Z 19,99 na 19,90. 9 centów.
Uważam, to jest bardzo dobra okazja.
Może się ktoś skusi. 9 centów przeceny. Naprawdę, aż wstyd, kurde, takie.
Ja wiem, że w Polsce...
Tutaj mamy sklep CCC. Ja wiem, że w Polsce też są te sklepy. I właśnie teraz Agnieszka mówi, że to już jest w sumie trzecia filia sklepu, która jest zamykana, nie?
No.
I teraz zastanawiamy się, czy została
Czy w ogóle kompletnie rezygnują?
czy kompletnie rezygnują, czy jest wykupiona przez jakąś inną firmę, czy w Polsce też likwidują. No ciekawe jesteśmy, bo CCC ma w sumie bardzo fajne rzeczy. Tutaj jest też dużo polskich marek, dlatego ja myślałam, że w ogóle to jest Polska.
Właśnie Lasocki
No. Myślałam, że w ogóle to jest jakaś polska sieciówka, ale być może, tego to nie wiem. No ciekawe. A w tej chwili jesteśmy tutaj w Wenecji.
w Wenecji.
Przyjechałyśmy do Wenecji <laughs> na śniadanko.
Ale tam w środku mogliśmy się siąść.
Chcesz? Chcesz tam do środka się przesiąść? Wolisz?
Nie no, już zostaniemy tu, nie będziemy się już ten.
Zaraz pokażemy Wam, jak wygląda śniadanie.
Ale
No.
jak teraz pojadę do Włoch, to odwiedzę Wenecję.
A koniecznie.
Zjeść coś śniadanie. Mają ruch.
No.
Czterech kelnerów mają. Przystojnych kelnerów. Nie, nie przystojnych.
Przystojni czy nieprzystojni?
Nie, nie.
Nieprzystojni? Ocencie sami. Przystojni ci kelnerzy czy nieprzystojni? To nasze śniadanko. Ja mam tutaj szyneczkę, ser, jajko, pomidorek, dżemik, świeżo wyciskany sok z pomarańczy, a u Agnieszki tutaj już jest na bogato.
Pełen wypas. <laughs>
Na bogato. Mozzarella.
Ale ja też mam jajko.
A też masz jajko, no. No widzisz, no to zjesz dwa. Tak wygląda nasze śniadanko dzisiejsze. Hej. Queen Agnieszka.
Queen, shopping queen. <laughs>
Shopping Queen. <laughs> Słodkie. Pasuje ci. <laughs> Jesteśmy w CA. Nie w CA, co ja mówię. W CCC. <laughs> Taka śmieszna sytuacja, tam się ojciec z córką i z żoną strasznie śmieją, bo żona pomyliła, zobaczcie go z tym facetem tutaj w spodenkach jeansowych, wzięła sobie go pod rękę i zaczęła do niego <laughs> gadać. A to się okazało, że to nie jest jej mąż. Nie wiem, czy go zobaczycie, więc tak samo ubrany ma właśnie. O, idzie tam z przodu, spodenki jeansowe, też biała bluzeczka, nie? Także pomyliła sobie swojego <laughs> męża z tamtym gościem. Śmiały się tutaj na cały sklep. <laughs> To teraz się śmieszę. Takie materiały i takie kroje, jak myśmy tam w latach rzeczywiście 80., 90. na dyskoteki się takie nosiło.
No ale chodzili właśnie w takich kolorach,
A to już jest jeszcze późniejsze czasy.
takie hippie.
Chyba tak, dokładnie, no. Tylko ten materiał jest taki dziadowski, że pewnie by się w 5 minut spociło.
Pociła.
Jesteśmy teraz już z Agnieszką w Primarku, czy w Primarku?
Primark, Primark.
Primark, Primark.
W Irlandii się nazywa penis.
Na chwilę. <laughs> Jak? Co ty gadasz?
No.
Naprawdę?
No penis.
Na wielkim szyldzie pisze tenis? Primark Irlandia?
Penis. No bo to jest penis Fashion Home.
Primark?
Ale to jest Primark, penis.
Sehr geehrte Kunden,
Widzisz Dublin?
Penis.
wir verfügen über 50 Umkleidekabinen.
Ale no, a ty mówisz tak jakby wiesz, penis.
Sollten Sie keine Zeit haben, die Ware anzuprobieren, haben Sie die Möglichkeit, diese innerhalb von 28 Tagen gegen
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Kolejny przystanek, jesteśmy w kawiarni.
Summer Dream.
Kawka, ciasto. Ja sobie już sama powinnam zabronić spotkań z Agnieszką, bo to się zawsze kończy tak samo. <laughs> Na zakupach i właśnie na kawie albo jakimś obiedzie i no niestety niepoprawna jest ta Agnieszka, a ja potem przy niej. Ach, nie widać, nie widać.
Dobrze, tak.
Idzie na urlop, na taki nietypowy, za kilka dni i będzie tam naszą reporterką. <laughs> Nie, no poprosiłam Agnieszkę, żeby nagrała kilka filmików, bo jaki rodzaj urlopu? Co robicie?
Glamping.
I co to jest glamping?
Glamping to jest zbitka angielskich słów glamorous, ekskluzywne i camping, biwak, oznaczające luksusowy kemping, czyli w wygodnym miejscu i często z dodatkiem usług hotelarskich, ale tam nie będzie żadnych usług hotelarskich, więc ja sama będę gotować obiadki.
Mhm.
Ten styl uprawiania turystyki zyskuje na popularności w XXI wieku.
Dankeschön. To znaczy tak, po takie nowoczesne namioty jedziecie, tak?
Tak.
Tak w skrócie mówiąc.
No, ale jak dojadę, tylko dojadę, to będę robić filmik z samego wejścia tam do środka i reakcji Filipka. No i mojej. <laughs>
Tak. Filipek to jest syn Agnieszki. Jeszcze go nie znacie? No nie, jeszcze nie.
No nie.
Nie znają jeszcze Filipka, no także trzeba... Kiedyś Wam przedstawimy jeszcze syna Agnieszki, czyli wnuczka od Grzesia. No i jadą tam właśnie na urlop. Także ja też nie wiem, co to jest ten glamping czy clamping? Przez G mówi się.
Glamping. Glamping.
Aha, no. No.
Może ja też źle wypowiadam, bo tam mój angielski <laughs> jest bardzo, bardzo dobry.
No. No, to w każdym razie, no ale zobaczymy na filmikach, bo jestem strasznie ciekawa, także będziemy robić sklejkę.
Curtain talk, card.
Dobra, co my tutaj mamy dzisiaj? Podano nam, to jest takie migdałowe ciasteczko. Agnieszka ma ciasteczko Oreo,
Mhm.
latte. No i ja taką malutką kawkę i wodę z cytryną. Cześć dziewczyny, witam Was ponownie, już wracam z zakupów. Kilka godzin nam to zabrało. Tak jak widziałyście na migawkach, byłyśmy w kilku miejscach, w kilku również w ogóle nie nagrywałam, no bo po co? <laughs> Za dużo by tego wszystkiego było. I znowu się rozpadało. Mam na sobie już kurteczkę, właśnie tą, co kupiłam przed chwilą. Przeszłyśmy z Agnieszką wszystkie sportowe sklepy w centrum, bo ich chyba ze 4, jak nie więcej. I wróciłam do pierwszego i kupiłam tą kurtkę za 54 euro, o której Wam mówiłam na początku, bo to i tak była w sumie najtańsza opcja, a ja nie chciałam wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, bo nie wiadomo, czy z tym bieganiem <laughs> jak długo mnie to będzie interesowało. Ja wiem, że taka kurtka może się też w innych sytuacjach przydać, ale no niekoniecznie musiałabym teraz wydawać 100 albo nie wiem, 150 euro na jakąś super kurtkę, no bo bez sensu, nie? No, także idę w tej chwili jeszcze na chwilę do Grzesia, bo wysiadłam sobie z pociągu i mam tutaj po drodze lodziarnię, więc wstąpię na chwilę do niego. No później idę jakiś obiad zrobić.
Good?
Nie.
Nie? Nie pasuje mi, co? Nie pasuje mi.